Cześć, z tej strony Snow i dzisiaj wam pokażę, jak włączyć szybkie bieganie. Wraz z nowym sezonem ruszyło takie szybkie bieganie, które wam za chwilę pokażę. Lecimy do odcinka. Dobra, ten sprint wygląda, to jest sprint. To się włącza w ten sposób, że trzeba wejść tutaj i sobie ustawimy, pod jaki przycisk nam się podoba. Ja sobie mam ustawione pod shifta, bo tak jest mi wygodnie. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, więc tak to wygląda takie coś. Jak sobie zbindujecie to pod shift, to macie takie bieganie. Tam to kilka sekund tamtego i się tak wam regeneruje w lewym dolnym rogu i sobie po prostu tak biegacie, nie? Ale uznajmy taką sytuację. Dlaczego to jest OP albo git. To na przykład są przeciwniki, nie? Przeciwnicy. I skaczemy i możemy tak uciec. A na przykład, jak teraz, jakbyśmy nie tego, o, do mnie strzela. Boty są, dobra. Tak, na przykład uznajmy, że nie mamy tego włączonego, bo po prostu... O Jezu. Bot mnie zabije, czekajcie chwilę. Chwila. Tylko sobie tego. Zabiję bota. Na przykład, czekajcie, wezmę jakieś szybkie leczenie i za chwilę się widzimy. Dobra, znalazłem do leczenia, przedmioty i dobra. Uznajmy teraz, że nie używam tego, po prostu nam się nie chce, to patrzcie, co się dzieje. Nie, byśmy nie doskoczyli, byśmy dednęli. A jeżeli mamy to zbindowane, to patrzcie, robimy tak i hop, skaczemy sobie. Coś tam tracimy, ale przeskakujemy, to jest najważniejsze. Więc to był poradnik, jak ustawić szybkie bieganie, które zostało wprowadzone w tym nowym sezonie. Chapter 2 sezon drugi. Nie, chapter 3 sezon drugi, sorry. Więc jeżeli chcecie więcej poradników, zostawcie suba, lajka, a ja lecę, elo.